Lublina. Ten cykl został zorganizowany z okazji 700-lecia miasta przez lubelski oddział Towarzystwa Literackiego imienia Adama Mickiewicza. W poprzednich spotkaniach mówiliśmy już o Biernacie z Lublina, o związkach z Lublinem Jana Kochanowskiego, a dzisiaj wykład na temat Czechowica, Klonowica i w ogóle kultury literackiej Lublina wygłosi przełomu XVI i XVII wieku, wygłosi pan profesor Dariusz Chemperek z Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej. Bardzo cieszymy się, że ten wykład odbędzie się w naszym muzeum. Ja tylko przypomnę, że Czechowicz, Józef Czechowicz, zwracał niekiedy uwagę na pokrewieństwo nazwisk Czechowicz, Czechowic i przyznawał się do pokrewieństwa z tym, jak pisał, z prastarym ariańskim rodem, a w jednym ze swoich tekstów, tekstów o tematyce regionalistycznej, opisywał Lublin tak. Lublin, miasto sadów wiśniowych, murów obronnych i acerna Klonowice. Za chwilę pan profesor wygłosi wykład, ale wcześniej chciałam jeszcze oddać głos panu profesorowi Wiesławowi Pawlakowi
Z Towarzystwa Literackiego.
z Towarzystwa Literackiego Adama Mickiewicza, lubelskiego oddziału.
Dziękuję. Proszę Państwa, myślę, że nie ma potrzeby tutaj przedstawiać pana profesora, ale jednak chciałem kilka słów powiedzieć. Pan profesor jest obecnie kierownikiem Zakładu Literatury Staropolskiej na Uniwersytecie Marii Curie-Skłodowskiej. Jest oczywiście wybitnym znawcą literatury dawnej, zwłaszcza XVII wieku. Jego pierwszą książką była praca o Danielu Naborowskim. Można powiedzieć, że w jakiś sposób zapowiedziała, była wyrazem zainteresowań pana profesora, które koncentrują się na poezji, głównie barokowej, ale drugi taki krąg zainteresowań to literatura reformacyjna, literatura polskich protestantów, ewangelików reformowanych. Kolejny taki krąg zainteresowań to literatura Wielkiego Księstwa Litewskiego. Pan profesor jest także autorem takiej bardzo poważnej monografii Jana Gawińskiego. Myślę, że gdyby teraz Czesław Hernas pisał swój podręcznik o baroku po tej książce pana profesora, inaczej by też ten podręcznik wyglądał. Pan profesor jest też wydawcą tekstów literatury dawnej. No jest oczywiście też znawcą kultury literackiej Lublina. Wśród takich odkryć bardzo ciekawych pana profesora związanych z dawnym Lublinem jest także pewna kurtyzana, awanturnica Jadwiga z Kolbuszowej, o której może z dwa zdania usłyszymy, chociaż zdaje się, że pan profesor nie przewidział tego. Prywatnie tylko jeszcze powiem, że pan profesor był także moim nauczycielem, mistrzem, który dwadzieścia kilka lat temu wprowadzał mnie w tajniki literatury dawnej na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Oddaję głos panu profesorowi.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, kurtyzany nie uwzględniłem, aczkolwiek rzeczywiście Dwadzieścia kilka lat temu odkryłem nieznaną międzynarodową w dodatku kurtyzanę, ale krąg czasowy, zakres czasowy dzisiejszego wykładu dotyczy przełomu XVI i XVII wieku, a ta Jadwiga z Kolbuszowej została ścięta na rynku lubelskim w dosyć okrutny sposób za swe niecne postępki ukarana. Nie za to, że była kurtyzaną, no bo to był, wiadomo, zawód najstarszy na świecie, ale za to, że popełniła wielożeństwo, taką winę, że miała trzech mężów jednocześnie. To już było karane wtedy i dzisiaj. Więc zakres czasowy dzisiejszego wykładu dotyczy przełomu XVI wieku i przełomu XVI i XVII wieku i nakreśliłem go sobie właśnie w ten sposób, że byłyby to dwie symboliczne daty. Data pierwsza, 1584 rok, a więc właśnie rok śmierci Jana Kochanowskiego, na którym to właśnie roku jakby zakończył swój wykład miesiąc temu pan profesor Pawlak. Natomiast tą datą końcową byłby rok 1616, mianowicie ostatnia wielka dysputacja między Arianami a katolikami w Lublinie. Jeszcze 3 lata wcześniej, w 1613 roku zmarł Marcin Czechowic, który jest wymieniony w tytule tego wykładu. Proszę Państwa, Lublin był miastem w dawnej Rzeczypospolitej, w dawnym państwie polsko-litewskim naprawdę wyjątkowym. Ja wiem, być może zabrzmi to jak banał albo jak przeświadczenie tutaj miłośnika Lublina, regionalisty. Pewnie każdy, kto zaczyna wykład w Katowicach, Łodzi, Poznaniu czy Płocku, mówi, że to było miasto wyjątkowe. Ale proszę Państwa, rzeczywiście mamy bardzo wiele powodów, aby mówić o tej naprawdę wyjątkowości miasta Lublina. Gdybyśmy popatrzyli dziś, teraz na mapę dawnego państwa polsko-litewskiego, to zauważymy bez trudu, że Lublin leżał w centrum, nie tak jak dziś gdzieś, prawda, na uboczu, na tej, jak to brzydko mówią w prognozach meteorologicznych, ścianie wschodniej. Dostaję drgawek, jak słyszę, ściana wschodnia, prawda? Tylko w centrum tego państwa, mniej więcej w połowie drogi między dwoma stolicami, między Krakowem a Wilnem. I w dodatku w Lublinie przecinał się ten szlak północ-południe, przecięty był szlakiem wschód-zachód, mianowicie ważna trasa handlowa z Poznania do Kijowa. A więc były to okoliczności sprzyjające bardzo rozwojowi gospodarki, rozwojowi handlu.
Drugi powód wyjątkowości Lublina to było ustanowienie tutaj Trybunału Koronnego w 1578 roku, już za Stefana Batorego. I był to, proszę Państwa, naczelny sąd apelacyjny w Rzeczypospolitej, jeden z trzech. Drugi był w Piotrkowie Trybunalskim, zobaczcie, do dzisiaj zachowała się ta nazwa. No i trzeci w Wilnie dla Wielkiego Księstwa Litewskiego. Ale zasięg kompetencji Trybunału Lubelskiego obejmował nie tylko środkową wtedy część Polski, wtedy mówiło się korona, ale również, co ciekawe, nawet Prusy Królewskie. A więc zjeżdżała tu szlachta naprawdę z całej Rzeczypospolitej. Trzeci, proszę Państwa, powód to właśnie wielokulturowość tego miasta i wielokonfesyjność tego miasta. I znów pewnie ktoś powiedziałby, no cóż, właściwie w dawnej Polsce, w dawnej Rzeczypospolitej takie sytuacje jak wielokulturowość, fakt, że mieszkali tam ludzie różnych wyznań i różnych języków, było niczym dziwnym. No rzeczywiście, może poza Mazowszem, gdzie na ziemi mazowieckiej, a więc miasta typu Warszawa, Płock, no, byli tylko katolicy, no a jeśli już mowa o jakiejś wielokulturowości, to za murami miast mieszkali Żydzi. Natomiast generalnie Mazowsze było nieciekawe pod tym względem, było takim monolitem. Zresztą, nawiasem mówiąc, było najbardziej zapóźnioną kulturalnie dzielnicą Rzeczypospolitej. Więc gdy mówię o tej niezwykłości Lublina ze względu właśnie na wielokulturowość i multikonfesyjność i wielość również religii, to mam na myśli, że byli tutaj mieszkańcy Lublina, byli chrześcijanami i to dwóch głównych religii, mianowicie katolicyzmu i protestantyzmu. Oprócz tego byli Żydzi i oprócz tego byli prawosławni. Dalej, jeśli spojrzymy w głąb jeszcze, to ktoś powiedziałby, no cóż, takie rzeczy były też i na przykład w Wilnie, prawda? Które rzeczywiście doczekało się znakomitej monografii profesora Davida Fricka, polonisty z Berkeley w Kalifornii, który pokazał tą wielokulturowość, multikonfesyjność barwną bardzo Wilna. Ale proszę Państwa, Lublin jest jeszcze lepszy od Wilna, to znaczy jeszcze bardziej odmienny czy ciekawy, bo podobnie jak w Wilnie mieliśmy w Lublinie katolików, kalwinistów, luteranów, oprócz tego, jeśli chodzi o chrześcijan, prawosławnych, oprócz tego Żydów, ale jeszcze mieliśmy wśród protestantów najbardziej radykalny odłam protestantyzmu, mianowicie bracia polscy, czyli Arianie. W dawnych podręcznikach mówi się tak niezbyt precyzyjnie, prawdę mówiąc teologicznie błędnie, Arianie, prawda? No, bracia polscy mają mniej więcej tyle wspólnego z Arianami, co kot z tygrysem, no ale no, jakieś podobieństwo jest, prawda? W każdym razie Arianie to byli antytrynitarze, chrześcijanie owszem, ale uważali, że dogmat o Trójcy Świętej jest sprzeczny z rozumem. I stąd tak bardzo znacznie różnili się, czy to od katolików, czy to od kalwinistów, czy to od luteranów. I tutaj, proszę Państwa, u nas w Lublinie była znacząca grupa tych braci polskich, czyli antytrynitarzy, mianowicie 1000 osób około. W ogóle Lublin był jednym z największych miast Rzeczypospolitej. Liczył około 15 tysięcy mieszkańców. Dla porównania największe wtedy miasto Rzeczypospolitej, Gdańsk, notabene zamieszkały przez Niemców, chociaż wiernych królowi i wiernych państwu, wcale nie lubili tych szwedzkich królów czy pruskich, prawda? Grzecznie płacili podatki gdańszczanie, z jednym wyjątkiem, pan profesor Pawlak się uśmiecha, ale generalnie byli wierni Rzeczypospolitej gdańszczanie, Niemcy gdańscy. No więc Gdańsk liczył 40-50 tysięcy mieszkańców, tak? Kraków dochodził do 30 tysięcy, a Lublin z liczbą 15 tysięcy był większy na przykład od takich miast jak Warszawa wtedy i porównywalny z Toruniem czy z Poznaniem. A więc miasto duże, miasto na szlakach handlowych, miasto trybunalskie i właśnie miasto bardzo interesujące ze względu na to, że było jedynym takim ośrodkiem w Rzeczypospolitej, gdzie w takiej ilości, w dużym mieście królewskim osiedleni byli, mieszkali Arianie, czyli bracia polscy. Jak to się stało, że reformacja zapuściła takie silne korzenie w Lublinie? Były dwa powody. Jeden powód, generalnie pewna skłonność mieszkańców Lublina do tolerancji. Dlatego, że to miasto, trzeba pamiętać, leżało blisko granicy etnicznej z Niedaleko od Lublina, powiedzmy na rzece Wieprz, przebiegała wówczas granica etniczna między żywiołem polskim a ruskim. Już wioski za Wieprzem były zasiedlone przez ludność mówiącą w języku ruskim i wyznającą prawosławie. Więc Lublinianie byli jakby przyzwyczajeni do tego, że można być chrześcijaninem, chociaż niekoniecznie katolikiem. A więc to jest jeden powód, ale drugi, mocniejszy powód jeszcze, bardziej taki twardy historycznie, dlaczego tu akurat tak mocno korzenie zapuściła reformacja, a więc byli protestanci, to był fakt, że przez 60 lat w XVI wieku starostami Lublina, czyli głównymi urzędnikami królewskimi w Lublinie, byli ludzie, no właśnie związani z reformacją. To byli przedstawiciele rodu Tęczyńskich, Stanisław, Jan Baptysta. No Jan Baptysta krótko, 3 lata tylko, ponieważ niestety wyprawił się z Amorami do królewny szwedzkiej, został pojmany na Bałtyku przez piratów duńskich i zmarł w niewoli. Romantyczna poniekąd historia, którą opisał Jan Kochanowski zresztą. No więc raptem 3 lata formalnie był starostą lubelskim Jan Baptysta, po nim jeszcze Jan Tęczyński do 1593 roku, a później Jan Firlej do roku 1614. Warto wiedzieć, że Firlejowie wtedy rzeczywiście trzęśli Lubelszczyzną, mieli swoje włości we wszystkich zakątkach Lubelszczyzny. Dość powiedzieć, że dzisiejszy Lubartów, wtedy Lewartów, to było ich własne miasto. A więc te dwa powody złożyły się na to, że protestantyzm w Lublinie był mocny. Jeśli chodzi o gminę Braci Polskich, to filarami tej gminy były dwie osoby. Mianowicie w tytule znany z tego tytułu mojego wykładu Marcin Czechowic, który pochodził z Kujaw i w roku 1570 wraz ze swoim przyjacielem Janem Niemojewskim przeprowadzili się do Lublina.